Podjeżdżamy pod paliwo. Za 200 skrzynką, kurwa. I kolejny dzień, wyjeżdżam z gospodarstwa. A już się zbliżamy do pola. Tutaj taka droga jest, że szybciej niż 10 na godzinę 8 nie da rady jechać. Za mną ładowarka, a tam z tyłu przyczepa i bus jeszcze jedzie. W lusterku będzie widać, jak jadę. Zapomniałem telefonu. Będą musieli mi jakoś dostarczyć telefon. Otrzepił łyżkę, wyciągamy podajnik z tego, z sadzarki.
Sebastian tam robił jakiś wyłącznik przy tej lampce, bo ona się pali cały czas.
Ona się będzie paliła cały czas. Ona jest od świateł pozycyjnych podłączona.
Zrobił jakiś ten.
Zmieniłem
A to masz, co to masz za wałek?
na tamten wałek, może tamte sprzęgło będzie bardziej czułe, bo te to się tylko mi raz wyłączyło.
Bo tu kamieni nie ma.
Tak, brona się popsuje. Zobaczymy i to wzięli, jak będzie gorsze, to ten.
O kurde, nie wiedziałem, że...
Tutaj za te haki.
Ale za jedno czy za dwa ci złapać?
Załóż tam.
Bo przesadzę tu trzeba, żeby...
Tak jak było tam na ucho.
No.
No was, jak stoicie.
Kiedy?
Jeszcze jak rzucałem teraz. Właśnie nie zapomnieć zabrać.
Zmieniałem rozstaw sadzenia i patrzę, tutaj śruba jest jedna urwana. Tu już wcześniej też było. Kiedyś tak zrobione, to były otwory w innych miejscach zrobione. Spróbuję to wykręcić. Na razie mam tylko napęd na jedną, bo to przychodzi ta zębatka. Tu zakładamy, tu się opiera, przenosi napęd na sadzenie. Także spróbuję to wykręcić. Przyjechał z tym, z karatem. Będzie mi dzisiaj uprawiał ścieżki, tylko te ślady w sumie po nawozach. Będziemy jeździli. Jedzie z karatem. Nie dojechałem, musimy dosypać. Musi pełne łychy takie mi nasypywać. Kawałek mi brakło, idę tutaj, może z 50 metrów. Już nawet nie.
Tam na tej górze jest piach, gdzie jest z tym karatem. Nie może się wdrapać. Omija to. Sadzarką też to ominę. Nie dogonię go, żeby go nagrać z bliska. Idę Kubie pokażę, jak przesunąć linie prowadzące w tamtej nawigacji. Bo mu się nie zgadza, żeby jeździć po ścieżkach po opryskiwaczu. Tylko teraz jak go wyciągniemy, ty. Czy niech sobie lata? Wbijaj do środka. Co?
Kurwa, muszę ten.
Co?
Tam będę jeździł.
Z górki. A trzymasz go na kołach, czy nie trzeba?
No czasami ten.
No. Teraz jedziemy. I załóżmy, jak chcesz jechać tutaj, nie? Teraz.
No.
To bierzesz tutaj, przesuń linię i weź do aktualnej pozycji, to tam, gdzie stoisz, przesunęło ci. To jak traktor stanął.
Aha.
No lepiej byłoby, tam jest ścieżka, w sumie mieliśmy pojechać na ścieżki. A tu macie źle zaczepioną maszynę. Fajnie, bo zobacz, ona się sama trzyma, podniesie ci i wyskoczy. Tak samo jak weźmiesz tu, jak podniosę, bo się ciśnienie zwiększa i ona wtedy ten. Dobra. No i teraz zabiera całe ślady.
Już dojechaliśmy do tego rozwalonego domu tam, do tych gruzów. Kawałek już posadzony, już jest 8,71 z wczorajszym. Przyjechał z sadzeniakami, zamieniają teraz przyczepy. Czy ciągniki z przyczepą, zabierze tamten pusty, a ten zostawi. Zamknięta jest!
Drugie będą. Czekaj, zgaszę taki traktor.
A które to są, zielone czy?
No te zielone, czekaj, tylko dam na wolny spływ i odepniesz. Tam
Żeby nie pomylił dźwigni i nie otworzył burty, nie?
No właśnie.
Bo by było wtedy.
Lepiej niech tu będzie.
I co, dobrze już jest?
Nie.
Dzwoniłem po Kubę, niech tu przyjedzie mi tą górkę zrobi w poprzek. Wtedy będzie bardziej ta ziemia zagęszczona, to mi się wydaje lepiej wjeżdżało, bo tu jest takie miejsce, że się nie mogłem tutaj wciągnąć. Tu już będzie chyba troszkę lepiej, ale jak to ubije, trochę przejedzie tutaj tym karatem, ta ziemia taka się zrobi, bardziej siądzie, to wydaje mi się, że powinienem wtedy wjechać. Tutaj jeszcze posadzę ten kawałek z górki i tam już będę miał posadzone. Najgorsza część chyba była tam, tak mi się wydaje. Pojechał. Poprawia mi tą górkę. Tutaj mi się w sumie udało posadzić. Tam tylko będę musiał poprawić, bo akurat mi wyszło na ścieżce, że takie kolejny wyrobiłem. Będę musiał po prostu przejechać sadzarką i to podrównać, bo to na opryskiwacz to musi być równo ścieżka, tu tym bardziej, że na górce.
Tu jeszcze mi zostało dwa razy przejechać, ale to zrobię tak, że no, z górki tu będę zjeżdżał. A po zewnętrznej stronie pod górkę, bo w razie gdy się nie będę mógł wdrapać, to mam możliwość uciekania, zjechania w bok. A tutaj już bym wjeżdżał w sadzone ziemniaki, rydliny. Całej nie syp, bo tak, żebym pod górę mógł podjechać i mi wystarczy. Tak, jeszcze trochę wsyp, jeszcze, jeszcze. Dobra. Jakoś się wdrapuję pod tą górkę. Troszkę muszę lekko do góry unosić sadzarkę, aby tylko wskoczyć. Jeszcze kawałek. Kurde, przedobrzyłem chyba. Przedobrzyłem, nie wiedzie. Jakoś tam się wdrapałem, kawałek ominąłem, ale się wdrapałem. Teraz tak założyliśmy ten drugi wałek do brony, bo ogólnie mam dwa wałki, bo jeden był zamówiony kurierem wcześniej i miał ciężko do nas dotrzeć i nie byłem pewny, czy ten wałek dotrze wczoraj. Dlatego pojechałem kupić drugi koło Słupska do Kobylnicy. I tak, i akurat się trafiło, że tamten wałek przyszedł. Są te wałki dwóch różnych producentów i zamieniliśmy teraz na ten wałek drugi, który przyszedł kurierem. I tu sprzęgło jest bardziej czułe w nim i brona się rozłącza częściej, a w tamtym by trzeba było rozebrać i troszkę popuścić sprężyny, poluzować śruby od sprężyn i myślę, żeby też był bardziej czuły. Także na razie jeździmy na tym wałku, a tamten jest na zapas kupiony, też ze sprzęgłem. Tak to wyszło. Zobaczę, ile jest tam na przyczepie jeszcze tych sadzeniaków. Jest 18:20 gdzieś, tak? I czy będzie trzeba jeszcze jedną przyczepę dzisiaj przeciągnąć? Zaraz będę wiedział. Nie no, już widać dno. Trzeba będzie. Przywieźli paliwo. Tankujemy, jest godzina 19.
Na chwilę sobie pochodzi, ostygnie, zaraz go zgasimy. Albo zmarznę, albo za ciepło.
Czapka twoja jest w samochodzie. I ten, no nie ma kurde, nie ma w co nalać paliwa. Tamten Mauser jest na przyczepie. I Kubuś wymyślił takie rozwiązanie.
To czyste są po oleju.
No tak.
Przyjechał kolejny zestaw sadzeniaków. My tankujemy. Tu jeszcze sobie obejrzę, czy wszystko jest w porządku. Tak to wygląda z tej strony. Wszystko na razie w porządku. Nie widać jakichś wycieków. Tutaj też jest suchutko. Dobra, zakładam tą pokrywę. O, tu się odkręciła śrubka. Paliwko zatankowane i jedziemy dalej. Godzina 19:26. Posadzone na tą chwilę mamy z wczorajszym dniem 15,74. Wczoraj było 4 hektary, 4 z hakiem, 4,30 chyba. Dobra, i jadę. Tak to wygląda ta góra. Tam w sumie nie udało mi się podjechać, takie zrobiłem, jak widać. Musiałem z górki zrobić 3 przejazdy i ogólnie udało mi się całą posadzić. A tutaj już ładnie podjeżdżam, bo tu jest inna gleba, bardziej taka glinka. Tam akurat, gdzie widzicie, jest mocny piach, dlatego nie dałem rady podjechać. A tutaj już się dobrze podjeżdża, także mam nadzieję, że to już to całe posadzę. Nie dojechałem do końca, za mało wsypaliśmy. Kawałek mi tutaj brakło, no muszę teraz dojechać do ładowarki. Ale się kurzy. Przedostatnie kółko dzisiaj. Do końca wracam, sypią mi ile wejdzie do sadzarki i zabierają już przyczepę sadzeniakami, a ja wysadzam do końca, tak jak wczoraj, i wracam. Nie sypałem takich pełnych sadzarek, bo ta góra i tak za każdym razem niepełna, niepełna, a teraz już za drugim razem brakuje. Bo jak za dużo wysadzę, to później w łyżce jest za mało, żeby... Kurwa mać.
Czekaj! Czekaj, wyjdź.
Wybieracie, czy...
Co?
To wybieramy może trochę, co? Czy one tam podpadają, to tu nie przeszkadza.
Dobra, kurwa, to wysadzę do końca i ten. To jedź wysyp na przyczepę.
Nie dosypujemy tu?
Co?
Nie dosypujemy już?
No nie, bo nie wiadomo, czy coś się nie pogięło.
Kurwa, ale odjebałem.
Muszę do końca sadzarkę wyczyścić, bo jutro będziemy rozbierali tam, bo się pogięły te. Mam nadzieję, że tylko się ten przód pogiął. Bo wrąbał się łyżką mi do tego. Do sadzarki. Po polu rozrzucę te sadzeniaki, to nie będziemy musieli je ten. No nie będziemy musieli sadzarki czyścić, zawsze będzie szybciej rano. Także to moja była ostatnia sadzarka. Dzisiaj posadziłem hektarów 17, 34, czyli było hektarów 4, 30, to posadziłem dzisiaj 13. To już się kubełki wyczyściły. Przez tyle lat sadzenia pierwszy raz coś mi się takiego zdarzyło. Ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Chyba się tutaj nic nie pogięło. Tutaj się oparła. Tył się zgiął. I tu się oparł. Oto. Ta poprzeczka się zgięła cała. No co, trzeba to jutro rozebrać. Wszystko. I wyprostować. Tutaj się to trzyma. No nie ma tragedii, no. Jeszcze się jutro oceni dokładniej. Ale nie ma tragedii. I kolejny dzień sadzenia. Tankujemy paliwo. Zmieniamy filtry paliwa. I tutaj muszę to zrobić, bo wczoraj tego nie zrobiłem, ale jakoś udało się cały dzień sadzić. Bez tej jednej śruby. Teraz muszę to wziąć szybko, wykręcić i zrobić. Bo teraz mam tylko na jednej, w każdej chwili może się to zerwać. Wczoraj jakoś wytrzymało. Ta skrzynia już naprawiona.
Tutaj już jest ładnie wyklepane. Tu równo. I tutaj wszystko też jest wyprostowane i poskręcane. Tu się głównie przesunęło na fasolkach, także trzeba było trochę to wyciągnąć. Najwięcej było prostowania z rurami, a tak to wszystko się udało jakoś naprawić. I jedziemy dalej. Zakładamy nowe śruby. Udało się wykręcić stare.
Nie mogłem, nie oszlifowałem ich, kurde. O. Co?
Nieogolony taki. Znajdzie się jakaś chętna na takiego? Nieogolonego?
Musiałbyś do chłopaki do wzięcia się zapisać.
A to ja dziękuję. Tam trzeba mieć talent.
Trzeba przytrzymać tutaj. To się nie obracać mi.
To zębatkę założymy, się dokręci.
Trzymam.
Ale wytrzymałe te zęby, co?
No. Weź.
Czekaj. Pasuje nawet jakby stąd był.
No tak, i teraz można kręcić. A tą schowam na zapas będzie. To co, wszystko zrobione, tak?
O.